To świetni fachowcy. www.sgpw.pl. Nowoczesna uczelnia z tradycjami.
Po reklamie.
Po reklamie, a u mnie przed.
Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have.
No, kochani, zobaczymy. Dam sok ananasowy, sok z brzoskwini, 1/4 arbuza, 4 truskawki, bo tyle zostało, bo mój przypał euro wszystkie zjadł. <clears throat> Oczywiście pół puszki ananasa, bo resztę też zjadł. Wycisnęłam pół cytryny, no i wlałam trochę wódki. Bardzo mocno zmrożonej. Co jeszcze? No i pestki pływają. Zaraz zobaczymy, co z tego.
I'm so happy that you're mine. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind.
No. Ła, mocarz, ła. Kochani. Cóż. Dla mieszkaneczka
Tell me that your sweet love hasn't died.
oraz dla mojego euro przypała. <laughs> Już nie będę taka.
Keep you satisfied, satisfied.
Starczy.
The things I should have said and done, I just never took the time.